Osiem sekretów dyscypliny. Ileż to osób ma problem z tym, że nie utrzymują się w swojej dyscyplinie? Najlepszym przykładem jest ten syndrom, gdy jest nowy rok, stawiasz sobie te swoje postanowienia, że zaczniesz chodzić na siłownię, że weźmiesz się za siebie, że stworzysz logo twojej firmy, pójdziesz do urzędu, zarejestrujesz firmę i okazuje się, że gdzieś już w okolicy, niektórzy mówią marca, myślę, że wcześniej, większość osób po prostu przestaje w tej dyscyplinie, w ogóle nie wytrwa. Czyli u większości osób to będzie to, że pójdą jeden, dwa razy na siłownię. I teraz jak zbudować taką dyscyplinę? Jak ja zbudowałem dyscyplinę, że praktycznie trzy do pięciu razy w tygodniu chodzę i ćwiczę, chodzę na treningi. Jak zbudowałem dyscyplinę, która jest związana z tym, że od siedmiuset dni praktycznie nagrywam, piszę podsumowania codzienne. Jak zbudowałem dyscyplinę, że chyba myślę, że już od trzech lat nagrałem chyba ponad cztery tysiące TikToków, że codziennie nagrywam średnio, bo czasami jest ich siedem, czasami jeden dzień nie nagrywam, no bo wtedy jakby i tak algorytm to rozprowadza, ale był okres, że cały czas codziennie te pięć, trzy do pięciu TikToków nagrywałem. Jak to robię, że codziennie nagrywam storiesy, relacje? Jak to jest, że utrzymuję dyscyplinę, jeżeli chodzi o podcasty? Więc jak się tworzy dyscyplinę? Jak to u mnie było? Jak stworzyłem sobie te nawyki, które no, zmieniły mi całkowicie, zmieniły całkowicie moje życie. Czyli pierwszą rzeczą, którą zrozumiałem, to jest to, że mózg nie będzie Cię wspierał w budowaniu dyscypliny. Ba, mózg to jedno, myślę, że to jest największy wróg nasz i najlepszy przyjaciel. Druga rzecz to jest to, że prawdopodobnie nikt z otoczenia nie będzie Cię też wspierał. Jeżeli na przykład masz osobę, która w, twoja bliska osoba, ktoś bliski z twojego otoczenia ćwiczy, wytworzył ci ten jakby nawyk. Pamiętaj, że my jako ludzie bardziej się, najłatwiej się zmieniamy przez taką osmozę, czyli najszybciej się zmieniamy, jeżeli przebywamy z ludźmi, którzy będą nas inspirowali, którymi chcemy być. Czyli najprościej mówiąc, jeżeli chcesz realnie chodzić na treningi, jeżeli chcesz realnie chodzić na, chodzić na siłownię, to najlepszym prawdopodobnie sposobem według badań naukowych będzie to, że ktoś z Twoich bliskich chodzi systematycznie na siłownię. I to jest taki najlepszy sposób na to, żeby przez przykład wywierać wrażenie na innych, wywierać zmianę, wywoływać zmianę u innych osób. Więc najszybciej nauczysz się pewnych zmian, przebywając z ludźmi, którzy już dokonali tej zmiany. Druga rzecz, musisz mieć świadomość, że nasze, jakby większość naszych nawyków buduje się do okolicy siódmego roku życia, czyli nasze nawykowe myślenie o tym, co potrafimy, co możemy, kim możemy być, ile możemy zarabiać, jacy możemy być w życiu, buduje się do około siódmego roku życia. Czyli przez to, że dziecko obserwuje rodziców, obserwuje, słucha, zaczyna ich rozumieć, to jakby jest wpatrzone, że to jest ktoś najważniejszy w ich życiu, to wtedy nam się tworzy ta cała mapa różnych przekonań. Więc jeżeli widzisz, co robią rodzice, to później w tym dorosłym życiu albo to naśladujesz, albo się buntujesz, czyli jakby widzisz, że nie chcesz, żeby tak było. Więc pierwsza ważna rzecz, którą też ja zrozumiałem, to jest to, że mózg ani otoczenia nie, Twoje środowisko w większości przypadków nie będzie Cię wspierało. Więc najważniejsza kwestia, musisz wziąć odpowiedzialność za swoje życie i za efekty. To jest, wiem, że to jest taki bullshit, który każdy coach biznesowy o tym mówi, weź odpowiedzialność za swoje życie, ale jest to najważniejsza rzecz, która zmieni Twoje życie. No bo jeżeli będziesz czekał, aż mózg sam się zmieni, aż przyjdzie koleżanka i Cię zaprowadzi na siłownię, aż coś się wydarzy magicznego, że ktoś za Ciebie coś zrobi, to nigdy się tego nie doczekasz. Więc jeżeli będziesz jakby oczekiwał, że ktoś Cię będzie wspierał, prowadził za rękę, że mózg Ci będzie pomagał w tym, żeby Cię zmotywować, żebyś poszedł na tą siłownię, zrobił coś tam ważnego w swoim życiu, to nic z tych rzeczy nie będzie. Mózg działa całkowicie odwrotnie. Pamiętaj, że mózg będzie pracował na to, żeby oszczędzać Ci baterię. Mózg ma tak naprawdę dwa zadania w swoim życiu, o ile moglibyśmy tak powiedzieć. To są dwie atawistyczne kwestie. Po pierwsze to, żeby przekazać geny, a druga rzecz to jest, żeby ochronić Ciebie jako przekaźnik genów. Wiem, że jest to tragiczne, to może zniszczyć, nawet jest taki, taka książka Samolubny Gen, mam tutaj u siebie w Hiszpanii i tam były sytuacje, że czasami studentki czy uczniowie po przeczytaniu tej książki wpadali w depresję, bo rozumieli, że życie tak naprawdę nie ma sensu, albo znaczy ma sens, którym jest totalnie głupim sensem, czyli sens człowieka, atawistyczny czy sens człowieka polega na tym, żeby przekazać geny, czyli przedłużyć życie genu, potomstwo i tak dalej, i po drugie, żeby ochronić ciebie, czyli twoje życie, dlatego lęk przed śmiercią jest największym lękiem, po to, żebyś mógł przekazywać geny. I później ci replikatorzy tej terminologii też przekazują kolejne geny, żeby kolejni przekazali geny i tak dalej. Jeżeli się przyjrzysz przyrodzie, to wszystko na tym się opiera. I możesz się rozpłakać, powiedzieć, że to bez sensu, przecież jest religia, inne rzeczy. Tak, to są tak naprawdę nakładki, które powodują, że jakby życie ci się wydaje bardziej sensowne, nie? No bo zamiast przekazywać gen, no to tam z-, zbierasz sobie punkty i później tam gdzieś do krainy wiecznych łowów sobie się przetransportujesz i tam będziesz sobie żył długo i szczęśliwie. Niektórzy zrobili na tym bardzo fajny biznes, sprzedając ludziom taką obietnicę. Bardzo mi się podoba ten pomysł na biznes, ale jeżeli sobie poczytasz biologicznie o genach, o tym, jak człowiek się zmieniał, jak działa przyroda, jak działa ewolucja, to tak naprawdę jest tylko jeden cel: wytworzyć jak najlepszych twórców genów, żeby przekazywali te geny innym. Więc trzeba sobie jakoś to życie osłodzić i wymyśleć sobie jakieś inne kwestie, które stworzą nam taką, taki plaster na to, że życie jest tak naprawdę dosyć proste. Niesiesz przesyłkę do paczkomatu, im więcej tych przesyłek, czyli genów wyślesz, tym będziesz się czuł szczęśliwszy i to jest nagradzane. Więc tak najprościej mówiąc, jesteś nagradzany za to, że mało zużywasz energii. Bo jeżeli człowiek zużywa mało energii, to mózg jest spokojny, bo wtedy przeżyjesz dłużej na tym oszczędzaniu energii, bo Zbytnie zużycie energii będzie powodowało, że może nam się coś stać i możemy nie, prze, nie przenieść tego genu. Ćwiczenie, bieganie też wydziela endorfiny, bo rozwój, przemieszczanie się. Dlaczego ludzie na przykład lubią podróżować? Dlatego, że zmiana cały czas otoczenia, ta nowość powoduje, że mamy większe szanse, żeby te geny przekazywać. Jest to efekt świeżości. Dlaczego na przykład lubimy nowości, newsy, clickbaity? Dlaczego ten efekt świeżości? Jak pomimo, że polska drużyna ma tam problemy ciągle, to my czekamy, aż ten jeden mecz się zmieni, aż postawisz jakieś numery w totka i twoje życie się zmieni, czyli ten efekt nowości. Więc mózg nienawidzi rutyny, powtarzalności, ale jest, ma różne, dostajemy różne nagrody. Czyli jeżeli się przy, czujesz przyjemnie, na przykład jak jesz, to jest to nagroda, jest to wzmacnianie tego, żebyś jadł, żebyś przetrwał i przekazał geny. Jeżeli czujesz po bieganiu endorfiny, czyli jeżeli będziesz się przemieszczał, zdobędziesz więcej jedzenia, atawistycznie, yy, spłodzisz więcej dzieci. Wiem, że to strasznie brzmi, ale tak to działa i zostajesz za to nagrodzony poprzez wydzielanie tych wszystkich przyjemnych naszych hormonów. I tak samo jest tutaj. Dyscyplina tak naprawdę jest w sprzeczności z nowością, z tym, że a dlaczego ta nowość, dlaczego mózg jest nagradzany, mózg nagradza ciebie za to, że przeglądasz TikToka, że masz te ataki, dopam- te wyrzuty dopaminy, że przeglądasz gazetę, że cały czas masz coś nowego, dlatego że ktoś, kto ma więcej informacji, ktoś, kto ma wszystkie newsy, ktoś, kto jest na bieżąco z informacjami, plotkami i tak dalej, to w, kiedyś w plemionach był osobą, z którą warto się było znać. To był ktoś, kto wiedział, że tutaj cię zaatakuje zwierzę, a tam jest niebezpiecznie. Czyli to była osoba, z którą warto było trzymać, czyli jej szanse na przetrwanie w społeczności były większe, czyli szansa na przekazanie znów D N A były jeszcze większe. I my w tych czasach to cały czas mamy. Czyli mamy stare oprogramowanie, które nie do końca się teraz sprawdza. I teraz, jeżeli chcesz wytworzyć sobie ten nawyk dyscypliny, to musisz działać przeciwko mózgowi albo raczej rozumieć, że on cię nie będzie w tym wspierał. Czyli on będzie chciał, żebyś dzisiaj sobie odpuść, oszczędź energię, zajmij się czymś nowym, zobacz, tutaj jest coś nowego, to nowy sport, nowy pomysł, nowe tabletki na odchudzanie, a ty masz cały czas robić te same ćwiczenia na siłowni, powtarzać, tak naprawdę masz jeść to samo, żeby utrzymać dietę, więc tak naprawdę mój dzień, jakbyśmy sobie tak go obejrzeli, jest bardzo takim w sumie, ma nudny schemat. Jem przeważnie to samo, chodzę w to samo miejsce na ćwiczenia, na trening crossfit albo w Polsce, albo w Hiszpanii, to się zmienia. Więc moje dni są powtarzalne, ale to one mi dają to bezpieczeństwo, że wykonuję swoją pracę, to co mam zrobić, wykonać, nagrać, napisać, robię systematycznie dzień po dniu, a nie zaczynam co tydzień nowego biznesu, nowego pomysłu, nowego serwisu społecznościowego i to z boku dla Ciebie się wydaje nudne, bo mózg mówi, nic się nie zmienia, nie ma efektu świeżości, nie ma tutaj wyrzutów dopaminy, ale te efekty, które mi to daje, na przykład poczucie bezpieczeństwa dzięki pieniądzom, które zarobię przez to, że jestem systematyczny i zdyscyplinowany, one później mi to nagradzają. I teraz, jeżeli chcesz zrozumieć, jak działa u Ciebie dyscyplina albo jej brak i to porzucanie, ten słomiany zapał, porzucanie tych Twoich obietnic, To odkryj sobie schemat działania, czyli zobacz, jak to działa. Czyli przeważnie jest tak, że na coś się zapalasz, podjarasz, dostajesz, mówisz o tym innym, że pójdziesz na siłownię, dostajesz nagrodę, bo wyobrażając sobie, że idziesz na siłownię, że już ten cel osiągnąłeś, że jesteś gościem chodzącym na siłkę, to tak naprawdę już mózg przeżył ten high endorfinowy, dopaminowy i już nie musisz tam iść. I część osób idzie raz, dwa i później te wytłumaczenia, te wymówki twojego mózgu są silniejsze niż to, co tak naprawdę chcesz zrobić. Teraz jak mi się udaje pójść trzy, cztery, czasami pięć razy w tygodniu na trening, bo robię to z premedytacją. Czyli nauczyłem się takiej techniki ignorowania tych myśli, które mam w głowie, więc ja tak jakby rozmawiam, prowadzę taki dialog z moim mózgiem, który mówi, to dzisiaj nie idź, bo to, bo sram to, wam, to jakieś tam wymyśla rzeczy, a tutaj masz katar, a tutaj coś, a tu może zrób tamto. Wymyśla mi coś, żebym ja na ten trening nie szedł, z premedytacją. I to, co najważniejsze, co musisz wiedzieć, to będzie bolesna prawda i to będzie ciebie bardzo bolało. Jeżeli chodzisz pięć lat, dziesięć lat, uprawiasz jakiś sport, robisz to systematycznie, to mózg nigdy, przenigdy nie przestanie ci pieprzyć takich rzeczy w głowie. No, to się nie zmieni. Jeżeli się nauczysz go ignorować, zrozumiesz, że siedzi po prostu jak taki czyrak w twojej głowie, który podpowiada ci takie rzeczy, wymyśla ci, bardzo jest kreatywny w wymyślaniu wymówek. Ja po prostu sobie zakładam te buty, biorę plecak, idę na trening, a on mi cały czas w, tym, w tej głowie huczy i po prostu niszczę, codziennie niszczę te mm, takie wy, wymówki mojego mózgu, po prostu czynem, tym, że idę i ćwiczę. I wiem, że on sobie tak pogada, a później będę miał tą przyjemność, gdy wracam zmęczony, szczęśliwy, zmęczony z takiego treningu. Więc dyscyplina, ta powtarzalność i też miej świadomość tej sinusoidy. Jak codziennie piszę, nagrywam, tworzę, prowadzę webinary praktycznie dwadzieścia dni w tygodniu, w miesiącu, to zawsze jest taka sinusoida. To jest efekt sinusoidy, który musisz zrozumieć. Często ludzie, jak o tym mówię, to mówią, Boże, to ty też to masz, każdy to ma. Jak z kim bym nie rozmawiał, to pamiętaj, że musisz to sobie uświadomić, że mistrzowie, ci, których podziwiasz, którzy osiągają pewne rzeczy, to są ludzie, którzy mają też mnóstwo wymówek. Ich różnica jest taka, że nauczyli się je ignorować i działać pomimo, pomimo tych wymówek. Jak to zrozumiesz, żeby działać pomimo wymówek, to zrozumiesz, że każdy to ma, tylko jedni sobie z tym radzą, a inni się poddają, poddają wymówkom. Jest taka bardzo fajna technika od Gogginsa, znanego tam biegacza, niezłego świra, który nie czytałem jego całej książki, tylko złapałem jakąś tam stronę, też mam tutaj w Hiszpanii taką swoją biblioteczkę, w Polsce też i nawet sama taki, sam taki tip, że biorę sobie, czasami myję zęby, wychodzę z łazienki, Tam już wszystko, piana mi leci, a ja sobie biorę książkę i czytam nawet jedną stronę, nie? I mam mnóstwo tych książek, więc biorę losowo jakąś jedną i biorę jakiś tip. I on tam powiedział taką prostą rzecz, że nagraj sobie na dyktafonie w telefonie, weź sobie telefon i nagraj sobie swoje jęczenie. I pamiętam, że kiedyś właśnie na crossficie chciałem sobie zrobić tam jakiś sztangą ćwiczenia na, na klatkę i a tu ludzie przyjdą, a nie wziąłem ręcznika, a to się już wchodzi nowa grupa, nie będę im przeszkadzał. I wziąłem telefon i to nagrałem i posłuchałem. I pomyślałem sobie, co to za jakaś jęczy dupa mi coś gada do, do głowy. To jest właśnie ten twój mózg, który chce ochraniać twoje zasoby. Więc jeżeli się tego nauczysz, działaj i ignoruj. Naucz się, zapisuj sobie głos tej jęczy dupy w twojej głowie, tej jęczy buły. Zapisuj sobie je słowa. To są często też takie wytłumaczenia rodziców, bo my gdzieś tam to mamy. Więc może mama ci mówi, a tata, daj sobie odpocznij, synku, daj sobie spokój, przeziębisz się, coś tam. To siedzi w twojej głowie i po prostu musisz się tego pozbyć. I co najważniejsze, powiem Ci to bez ściemy, jak będziesz dwadzieścia lat chodził na treningi, trzydzieści lat będziesz chodził na treningi, ciągle będziesz to słyszał w swojej głowie, ale po pięciu, dziesięciu latach będziesz to lepiej ignorował. Kolejna rzecz, która mi pomaga w tym, żeby utrzymać dyscyplinę, to są cyfry, czyli logika, czyli na przykład zapisywanie, robienie sobie dziennika biegania. Jeżeli będziesz biegał na przykład trzy razy w tygodniu, zapisuj sobie. Jeżeli tworzysz, budujesz jakąś tam nową dietę, zapisuj sobie postępy. Ja sobie po prostu wchodzę w Google Documents, tam mam opcję Excela i tam sobie wpisuję dzień piąty, siódmy, dwudziesty, dwutysięczny, bo cyfry pokazują mi, że robię postępy. I ósma rzecz, która mi bardzo pomaga, to są, to jest świadomość różnych walut, które masz w życiu. Osoba nieświadoma działa i funkcjonuje na poziomie waluty, która się nazywa pieniądze. I tą walutę zna każdy. Odkrywcze, powiesz. Waluta pieniądze, czyli finanse nasze. I wiele osób jakby jest w stanie poświęcić wszystko w swoim życiu tylko dla zarabiania większych sum pieniędzy. Ja nauczyłem się przez wiele lat, że jest wiele różnych walut. Dzisiaj na przykład widziałem takiego TikToka, gdzie ktoś mówił, że jest najbogatszą osobą na świecie, dlatego że ma coś, czego nie ma większość ludzkości, czyli ma wolny czas. I ja się pod tym niesamowicie podpisuję. Znałem wiele osób, które miały mnóstwo pieniędzy, multimilionerzy, którzy zgłaszali się do mnie na konsultacje. Jeżeli chcesz takiej konsultacji, to napisz tutaj w komentarzu, możemy się zgadać, czy nie wiem, napisz do mnie na Instagramie. I prosili mnie o pomoc, że oni mają pieniądze, ale nie mają życia, nie mają tak ułożonego biznesu, żeby mieć czas dla siebie. Więc waluta czasu jest o wiele ważniejsza niż waluta pieniędzy, bo jeżeli masz dużo pieniędzy, a nie masz czasu, to nie będziesz szczęśliwym człowiekiem. Jeżeli masz tą swoją taką kwotę wolności, czyli ilość pieniędzy, która ci daje takie bezpieczeństwo i spokój, a masz do tego mnóstwo czasu, to jesteś niesamowicie szczęśliwym człowiekiem, bo możesz powoli smakować ten, to życie. Kolejną walutą, której większość ludzi nie uświadamia sobie, to jest waluta zdrowia. Co ci z kasy, co ci z czasu, jeżeli nie jesteś zdrowy. Zdrowie dopiero niestety A dopiero widzimy, czym zdrowie jest, odczuwamy to, kiedy je tracimy. Czyli nawet ja gdzieś tam złapię jakąś alergię czy coś, to dopiero wtedy dostrzegam, jak wszystko inne nie ma znaczenia, jeżeli czujesz się źle fizycznie. I na przykład też mi tutaj Hiszpania bardzo pomaga, bo to jest jak ja mieszkam sobie tutaj w Calpe i to jest jakbym pojechał do sanatorium, więc jakieś kwestie, nie wiem, tych jesiennych, wiosennych, jesiennych przesileń. Często w Polsce jakiś wstajesz, ból głowy, dziwne rzeczy, ciśnienia, inne sprawy. Tutaj całkowicie to odchodzi, więc waluta zdrowia i kolejna waluta niesamowita, ostatnio o niej usłyszałem, jakby sobie uświadomiłem, to jest waluta mięśni. To już w ogóle jest mega odkrywcze. Jeżeli będziesz, pamiętaj, że z wiekiem i będziesz, my musimy, mówimy o zabezpieczeniu na emeryturze, że odłożymy sobie pieniądze, nie? Czyli będę miał kasę, żeby na emeryturze przeżyć, przetrwać. Ale pamiętaj o tym, że nawet jak będziesz miał pieniądze, a będziesz niedołężny, nie będziesz mógł się poruszać, nie będziesz mógł do łazienki pójść, będziesz miał problemy z przemieszczaniem się, z poruszaniem się, bo na przykład, nie wiem, wpadniesz w otyłość i tak dalej, to co ci z tej emerytury? Co z tego, że straciłeś swoje życie, nie wiem, kupowałeś nieruchomości, kawalerki, żeby się zabezpieczyć finansowo, a jesteś kimś, kto jest niedołężny, nie może się ruszać. Pamiętaj, że im więcej sobie zbudujesz tej masy mięśniowej, oczywiście zdrowo i naturalnie, tak na przykład jak ja sobie buduję, po mnie nie widać, nie? Ja nie jestem kimś, kto tam buduje wielkie mięśnie, tylko po prostu chodzę i ćwiczę, podnoszę ciężary, dlatego że wiem, że im więcej teraz, w tym momencie zbuduję tej swojej masy mięśniowej, co też oczywiście ćwiczenia, ciężary bardzo fajnie wpływają na głowę, na mózg, testosteron, inne rzeczy, ale sama ta waluta mięśni, waluta bycia osobą sprawną na starsze lata jest bardzo często pomijaną walutą i jakby też ta dyscyplina do tego mi służy, czyli dyscyplina, trening jest związana z tym, że tworzę sobie te różne emerytury, te waluty czasu, mięśni, zdrowia, intelektu, czyli czytanie książek, a nie same waluty finansowe. Napisz nawet w komentarzu, co o tym sądzisz, czy w ogóle miałeś coś takiego, że myślałeś o walucie mięśniowej, bo dla mnie to było niesamowite odkrycie. Więc ja ogólnie mówię o tym, że rolki, TikToki to jest ogólnie więcej, jak to się mówi, psuje w naszej głowie, tego naszego intelektu, niż daje nam dobrych rzeczy, ale czasami taka jedna rzecz, jedna rolka, ta jedna minuta, czy nawet dziesięć sekund, że ktoś ci powie jakąś jedną rzecz w dobrym momencie, jest warta wielu takich różnych połączeń kropek. Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli ten vlog Ci się podoba, jeżeli chcesz oglądać go, dostawać więcej powiadomień, to kliknij w subskrybuj i widzimy się w kolejnym odcinku. Z tej strony Mirosław Skwarek, cześć!